Witajcie na kanale Z umiarem nie na umór. Białe, lekkie piwo Kozel. Nowość, którą złapałem w Biedronce. Jak smakuje? Zaraz się przekonamy. Tak się prezentuje. Piana uciekła bardzo szybciutko. Jak widzicie, barwę ma dość mętną. Troszkę w kolorze rzeczywiście przypomina piwa pszeniczne. A jak smakuje? Zapachowo? No taka chyba kolendra. Bardzo mm, delikatna. Ojejku, aż prawie niewyczuwalna goryczka. Piwo jest o obniżonej zawartości alkoholu trzy i pół procent. Ogólnie takie bez wyrazu. Znaczy do wypicia, ale może to nie jest ta sytuacja, w której powinno się smakować to piwo. Jest to piwo lekkie, wypuszczone może na jakiś gorący, przyjemny dzień, a tutaj pogoda rzeczywiście może nie nastraja. Marcowy pierwszy marzec, a w marcu ja w garcu leję, no po prostu. No mi to ewidentnie, ewidentnie trochę podchodzi pod piwo pszeniczne. Ciekawe. Komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.